Cześć, dzisiaj test i recenzja długo wyczekiwanej frezarki górnowrzecionowej Parkside model P O F A dwanaście A jeden. Frezarka jest w zestawie z dwuamperogodzinnym akumulatorem, który jest kompatybilny z całą serią X dwanaście V Team. Czas ładowania akumulatora ładowarką w zestawie to sześćdziesiąt minut. dziewiętnaście i pół tysiąca obrotów na minutę frezarki. trzy lata gwarancji. W zestawie mamy sześć frezów o uchwycie osiem milimetrów. Mamy również redukcję na sześć milimetrów. Ładowarka z dwiema diodami o mocy pięćdziesięciu watów. Możemy zawiesić ją na haczyki. I sama frezarka, bardzo mała. Wydaje się, że jest dosyć poręczna, ale okaże się to dopiero podczas pracy. Mamy tu wbudowaną diodę informującą o poziomie naładowania baterii. Świeci się podczas włączenia, tak jak w pozostałych urządzeniach z X dwanaście V Team. Dalej mamy przycisk blokujący wrzeciono do montażu frezów. Jeżeli chcemy regulować wysokość stopy ślizgowej, tutaj mamy trzy przyciski do manipulacji. Najpierw musimy pokrętłem zwolnić cały mechanizm. Potem kolejny przycisk. Kiedy go wciśniemy, możemy sobie przesuwać i dostosowywać wysokość tej stopy. Natomiast jeżeli chcemy jeszcze bardziej dokładnej, precyzyjnej regulacji, tutaj tym pokrętłem przekręcamy w lewo lub w prawo, no i każdy obrót tego pokrętła pełen to jest jeden milimetr w tą lub w drugą stronę. Kiedy dostosujemy już żądaną wysokość, z powrotem blokujemy tutaj tym pokrętłem. I wtedy już nawet jeżeli naciśniemy ten przycisk, tutaj nam się prowadnica nie ruszy. W zestawie mamy przejściówkę do odkurzacza. Możemy ją szybko montować z jednej lub z drugiej strony. Dodatkowo równoległa prowadnica ze skalą. No i oczywiście klucz do montażu frezów. Tutaj jest prawy gwint na tej nakrętce. Warto to zapamiętać, jeżeli później nam się to zblokuje. Deklarowana prędkość obrotowa to dziewiętnaście tysięcy pięćset. Sprawdźmy, co pokaże mój tachometr. Około osiemnaście tysięcy trzysta obrotów na minutę.
Rowki możemy robić o maksymalnej głębokości dwóch milimetrów, natomiast mi się to udało uzyskać dziewięć milimetrów.
Dobra, krótkie podsumowanie. Jak dla mnie, amatora, ta jest wygodna, wygodnie się nią pracuje, wygodnie się nią frezuje. Natomiast od samego początku najpierw zablokował mi się frez, nie mogłem odkręcić tej nakrętki tutaj, ale potem doszedłem do tego, że dlatego, że za głęboko ją włożyłem i za mocno dokręciłem. Ale jakoś udało mi się poradzić z tym problemem. Przy następnych frezach nie miałem tego problemu już. Jak chodzi o wydajność, wydajność jak na dwanaście woltów, sama, sama frezarka jest dosyć mocna. Ja tutaj przekracz-, przekraczałem czasami granice, żeby pokazać, że ma ona w miarę odpowiednią moc. Oczywiście nie jest to dwudziestowoltowe czy osiemnastowoltowe elektronarzędzie. I jak chodzi o akumulator dwuamperogodzinny, no to raczej zestawu mebli na nim nie wyfrezujemy do ogrodu czy tam do altanki. Natomiast jak chodzi o samo frezowanie, o samo obrabianie krawędzi, moim zdaniem jest ok, naprawdę wygodnie, poręcznie możemy zrobić nią wiele rzeczy. Natomiast jak chodzi o robienie rowków w drewnie, tutaj mamy już mniejsze pole manewru, ponieważ frezarka się zatrzymuje, wyłącza się. W tym filmie to wszystko. Ja Wam na razie dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!